Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne, czy to poważne, czy to pożyteczne?
Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata?
Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi. Pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak stać się musiało. W nagrodę za co?
Za nic. Światło pada znikąd. Dlaczego właśnie na tych, a nie na innych? Czy to obraża sprawiedliwość?
Tak. Czy to narusza troskliwe piętrzone zasady, strąca ze szczytu morał?
Narusza i strąca.
Spójrzcie na tych szczęśliwych.
Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół.
Słuchajcie, jak się śmieją.
Obraźliwie.
Jakim językiem mówią.
Zrozumiałem na pozór.
A te ich ceremonie, ceregiele, wymyślone obowiązki względem siebie.
Wygląda to na zmowę za plecami ludzkości.
Trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby ich przykład dał się naśladować.
Na co liczyć by mogły religie, poezję, o czym by pamiętano, czego zaniechano, kto by chciał zostać w kręgu.
Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne?
Takt i rozsądek każą milczeć o niej, jako o skandalu z wysokich sfer życia.
Wspaniałe dziadki rodzą się bez jej pomocy.
Przenigdy nie zdołałyby zaludnić ziemi, zdarza się przecież rzadko.
Niech ludzie nieznający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej.
Niech ludzie nieznający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej.
Z tą wiarą lżej im będzie i umierać.
I żyć.